Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj się będziemy pakowali do Lamaskowa, czyli się przeniesiemy do Lamaska. Tak, dzisiaj sobie pojedziemy na zakupy, natomiast w czwartek wyjeżdżamy do Lamaska, w sumie tak mówiąc do Lamaskowa i będziemy tam na 10 dni, czyli do 21 kwietnia, więc w czwartek wyjeżdżamy, jutro się spakujemy, a dzisiaj właśnie chciałbym pojechać na zakupy. Zostawcie suba i lajka, żeby was nie omijały takie filmy. Jeszcze tutaj tak przygotuję pieniądze, kartę, żeby tutaj zapłacić, a pojedziemy sobie do Walmarta, tak żeby sobie zrobić zakupy do Lamaska. Jak widać, kupiłem sobie nowe auto, nie nagrałem o tym, bo wiecie, nie mogłem, ze względu na tam, bo tam był teren prywatny. No i właśnie co? Zaraz sobie wyruszymy w podróż. Mam dwie BMW-ki, najwyżej później wrócę samolotem. I w sumie to tyle. No i się idę przygotować. Dobra, wszystko tu mam, dobra. Jedziemy do Lamaskowa, znaczy do Lamaskowa, do Walmarta, bo musimy się przyszykować oczywiście, żeby nie było. I co? Jedziemy w takim razie. Tak. W Pinewoodzie mam tak zwaną emeryturę, gdzie po prostu jestem zwolniony, jakby no na razie nie muszę pracować, ale gdzieś w sierpniu może wrócę. Ale to jeszcze zobaczymy, bo to może być zmiana planów. Natomiast tutaj mamy taką drogę. Powinni ją naprawić, ale nie wiem, co się stało. Dobra. Lecimy do tego, do Walmarta, ponieważ tam chcemy sobie kupić właśnie produkty. I to będzie troszeczkę duży ten wydatek, bo nie wiem ile może wynieść, ale gdzieś strzelam, że około 200, 300 lub 400 zł nawet. Ale to jeszcze zobaczymy. O kurde, kontrola prędkości tutaj wcześniej nie było. No wyobraźcie sobie, że to jest kontrola prędkości do 100 km. O kurde! O kurde, aż mur spadł z autostrady, więc trzeba tu uważać, więc pamiętajmy. Okej, minęliśmy i pamiętajcie, no, myślimy, że tutaj są autostrady, znaczy auta po prostu. Nie wiem, czemu tutaj ten znak się rozpadł. Jesteśmy w Jasnych Krowach. Jestem ciekaw, ile tu się zmieniły ceny paliw, ale chyba nic i znowu jest tak drożej. I tak przy okazji, u Lamaska będzie inna waluta, bo to będą aż robuxy, a nie korony pinewodzkie, prawda? Więc niestety, ale jedna korona pinewoodzka równa się 5,41 robuxów, więc no, drewno sosnowe, nie wiem, ale to chyba po polsku to normalnie przetłumaczyło, ale Ale jedziemy tutaj właśnie na parking. I tak, domek już mam zarezerwowany w Gaborkach. Możliwe, że jeszcze u osiedla Lamazka Pinewooda. Więc to się jeszcze wszystko może zmienić. No, ale na razie w Gaborkach będę mieszkał, więc no. Wam pokażę gdzie jeszcze. O, tam jest wolny parking, widzę. I co? Pójdziemy sobie normalnie do sklepu i kupimy sobie rzeczy. Dobra. Musimy tu zaparkować, żeby nie zahaczyć o jakieś autko. Popatrzcie, jak ten BMW jak stoi. No, wyobraźcie sobie, że to są tu auta. I co, jeszcze się tu pozbieram i idziemy do sklepu. Dobrze, zebrałem wszystko z tego samochodu. I co? Idziemy do sklepu, ponieważ no, musimy kupić rzeczy na wyjazd do Lamaskowa, prawda? Lamasków to tam jest takie miasteczko obok Darlamu i Lamazowiska. Tam się kończy akurat autostrada, więc no. Więc lecimy do sklepu. O, widzę, że się tutaj coś zmieniło. A nie, nic. Dobra, myślałem. Ale dobra, no to idziemy w takim razie na dairy w sumie i na meat. Więc no. Więc tak, mięsko sobie musimy wziąć, prawda? Okej, kiełbaskę krakowską, okej, weźmiemy sobie. Kiełbaska widzę, okej, kabanosiki. Wołowina, kotlecik, tutaj będzie normalnie na obiad. Mielone oczywiście, udko będzie też na obiad i fajnie. Dobra, kupiłem sobie tu serek, oczywiście szynkę. Co jeszcze? Tutaj, gdzie ser Gouda? O, tutaj ser Gouda, prawda? I co? I co jeszcze? Ogórki tutaj pasowałoby tu kupić. Co jeszcze? Masło oczywiście, bo chyba w Lamaskowie będzie troszeczkę drożej, więc no. Dobra, mleko musimy kupić oczywiście. Jeszcze jak pojedziemy do Lamaskowa, to jeszcze sobie tu właśnie kupię mleko. I sobie jeszcze lodóweczkę muszę kupić, taką malusieńką, taką, żeby po prostu utrzymać. Dobra, trochę to zajmie, więc no, za niedługo tutaj wrócę. Okej, zostały mi jeszcze ubrania, czyli tak, koszulkę sobie wybiorę tutaj. Super, fajnie. No, tutaj mamy tu spodenki oczywiście, bo już jest kwiecień, mamy 9 kwietnia, wtorek. I może jest tam ciepło u Lamaskowa, więc w Lamaskowie będzie tam, czekajcie, sprawdzę telefon, czekajcie. Mam iPhone'a 15 Pro Max Ultra Gigabyte. Tam, powiem do Siri i tam powiem. Hey Siri, hey Siri. Dobra, czekajcie. Aha. What is weather in Lamasków?
It's 30 degrees. Okay, thank you. Dobra. 30 stopni Celsjusza, kurde. Okej, telewizorów nie będziemy kupywać, choć... Czekajcie, tutaj mamy iPhony najnowsze, Apple widzę. Ale dobra, tym się nie będziemy interesowali. I tak, jeszcze co nam zostało? Lodówka. Mamy tu już wszystko wykreślone w tej liście. I co? Ten, tutaj, o, Health Beauty myślę, że to będzie. A nie wiem, gdzie są lodówki. Może jest, o, tutaj jest pan. Dzień dobry, czy pan wie, gdzie są te lodówki takie przenośne? Tam na Health and Beauty. Dziękuję. Dobra, czyli tutaj, czyli jak tu widać Health and Beauty. Dziwne, że to jest w kosmetykach, ale nieważne. Dobra. Ale tu nie ma, kurde. Pan mnie okłamał! Co za baran! Okej. Czy pani wie, gdzie są te lodówki przenośne, bo tutaj sprawdzałem i tu nie ma. Dobra. W Health and Beauty nie ma, bo tutaj są właśnie kosmetyki w Walmart Francis, czyli za panem. Dziękuję. Dziękuję. A, czyli tu. Dobra, musimy poprosić pana. Dzień dobry, czy pan może mi... Czy mogę poprosić 3 lodówki przenośne? Oczywiście. Jakie? Duże, małe, średnie? No, oczywiście, że duże. Dobrze, jeszcze tam wkład do lodówki. Ile tych wkładów? Myślę, że z 15 starczy. Dobrze, tutaj będzie 149 zł 99. Dobrze, kartą płacę. Dobrze, proszę zbliżyć kartę do terminala. Dobrze. Dobrze, dziękuję za zakup. Do widzenia. Do widzenia. Okej, mamy lodówkę przenośną wraz z wkładami aż 15, żeby no po prostu nam się nie zmarnowało, bo czasami tak się szybko marnują. I co? Lecimy do kasy! Uwaga, dobra. O kurde, aż w tej kolejce, dobra. No co, czekamy. Dzień dobry. Dzień dobry. To wszystko? Tak, to wszystko. Dobrze, może panu zaproponować papierosa, gumy? A, podziękuję, ja nie palę, proszę panią. Dobrze, wyszło tutaj 426 zł i 53 grosze. Kartą czy gotówką? Oczywiście, że kartą. Dobrze, proszę tutaj zbliżyć do terminala. Dobrze. Proszę tutaj wpisać PIN. Dobra. Pip, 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 pip.
Dobrze, dziękujemy za zakupy. Może jakąś torbę? Oczywiście. Tak. Myślę, że z 5 torb starczy. Dobrze, to wyjdzie 29 zł. Dobra. Okej, dziękujemy za zakupy. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, trzeba to wszystko, kurde, spakować. Uff, ale że 400 zł. O kurde. Jakbym w Lamaskowie to kupował, to już by chyba było 2 razy więcej. Nieważne. Do widzenia. Do widzenia. Okej, ale że kurde, muszę jeszcze spakować do bagażnika. Lepiej lodówki se spakujemy do bagażnika. I co? Pojedziemy sobie do domku. Najwyżej do Maka se pojadę. Oczywiście też zatankować sobie benzynę. Więc no. Dobra. Okej, wózeczek tutaj mam. Okej, wsadzam tutaj lodóweczki. Oczywiście muszą tu być, ale mam taki duży bagażnik, że po prostu fajnie. A kurde, mogłem BMW pojechać, bo ja tam mam głębszy. Ale dobra, nieważne. Po prostu zamykamy tutaj i dajemy tutaj resztę produktów i jeszcze tutaj do tyłu się zmieści. I tu portfelik i tyle. Zamykamy bagażnik i te drzwi. I myślę, że możemy ruszać w drogę. Trochę dużo wydałem, ale no cóż to się spodziewać po prostu. Okej. I teraz tak, pojedziemy sobie do stacji benzynowej, żeby sobie zatankować benzynę. Okej. Okej, pojedziemy sobie po paliwo, żebyśmy po prostu mieli do Lamaskowa. Oczywiście tak, jeszcze jak będę w granicy polsko-pinewoodskiej, no to jeszcze jak do Polski wjadę, to jeszcze tam sobie, no to tam sobie jeszcze, kurde, kupię też benzynę, dobra? Okej, mamy zielone światło, więc można sobie jechać i tutaj sobie zjeżdżamy do Maka. Kurde, w znak wjechałem, ja cię kręcę, co... Ech, nieważne. Jedziemy po prostu do McDonalda. No i oczywiście po stację. Przepraszam, nie po stację, tylko po benzynę. Choć to jest diesel, ale żeby mi się nie pomyliło tak jak było następnym wczesnym razem, to wleję teraz diesla. Okej, diesel. Ten lejemy. Gul, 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 gul. Dobra, okej. Okej, i tutaj mam płacić, dobra. Okej. Dobra, okej. Już ja musiałem Nawet do kasy. I tak. Jeszcze pójdę do toalety jakby co, więc za chwilkę wracam. O, ale teraz czuję ulgę. No i co jeszcze do McDonalda? Oczywiście sobie weźmiemy two for you, żebyśmy kurde tam nie wieźli jakiegoś torbę z pierdolonymi produktami. Więc no, tak sobie zrobimy. Jeszcze podjedziemy tutaj. Okej, przez to. Nie wiem, tutaj jest inaczej. Okej. I co? I czekamy na sygnał.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałbym sobie zamówić zestaw Two for You Cheeseburger i oczywiście Coca-Cola Zero.
Dobrze, czy to będzie wszystko?
Oczywiście.
Dobrze, to będzie 14,99. Kartą czy gotówką?
Oczywiście, że kartą.
Dobrze, proszę tutaj przyłożyć kartę.
Okej.
Pip! Dobrze, transakcja zaakceptowana. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. A ten jeszcze zamówiłem, kurde. Bym odjechał bez zamówienia.
A, i tu jeszcze pana zamówienie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra. Jedziemy do domu, bo już kurde już jestem chyba głodny. Zjemy sobie w domu oczywiście McDonalda. I co? I to w sumie to tyle. Tak. Jak wam mówiłem, w Lamazkowie będzie inna waluta, czyli robuxy zamiast tam koron pinewoodskich, prawda? No, a 426, a tak gdzieś około 430 koron pinewoodskich to równa się 550 złotych, więc to jest troszeczkę dużo. A jakbyśmy to w robuxach płacili, to by było gdzieś, nie wiem, gdzieś 80 robuxów. Więc słuchajcie, to jaka to waluta. Robię ciki, ale tutaj jest kurde taki nierówny asfalt, że kurde tu są jakieś wyboje. Ewidentnie. Ja zaraz się tu wywalę, ja podczas wyprzedzania. Kurde balans, co to jest? Kurde, bym wjechał jeszcze w znak, więc idealnie by było. Tu też jakaś nierówna droga, chciałbym, żeby tutaj poprawili. Ale w sumie wyjadę do Lamazkowa i myślę, że tam będzie troszeczkę lepiej. I co? I tyle. Jedziemy na centrum. Dobra. Rozpakuję się, więc troszeczkę to zajmie, więc oczywiście właśnie tutaj no, wypakuję się. Zaraz wracam. No, i jeszcze ostatnia torba i do domu.
Uff, ale zrobiłem dzisiaj WF, normalnie jak ten, znaczy beep test, przepraszam za pomyłkę. I co, no będę się rozpakowywał, będę powoli planował. Jutro będę się oczywiście pakował, no na ten wyjazd. I tak, powiem wam, że ten Lamasków to jest właśnie w Lamaskowie, Lamaska, prawda? Tam jest inna waluta, czyli Robuxy, jak wam mówiłem. I tak, będziemy mieszkali w Gaborkach, czyli tam w dzielnicy Lamaskowa i tam będziemy jechali autostradą i oczywiście chyba będziemy mieli płatną autostradę, bo będziemy jechali tak, przez właśnie Pinewood, przez Jasne Krowy i potem tam na kontrolę graniczną polsko-pinewoodskiej i potem tak Wrocław, Opole, Katowice, Kraków i potem tam zjedziemy tam na południe i tak też tam zjedziemy na kontrolę graniczną. I tak, będziemy jechali przez Nadkrial, oczywiście tak, przez Nadkrial, jeszcze potem przez Milbox, Darlam i jeszcze tam sobie zrobimy przerwę. Choć w Polsce też myślę, że zrobimy przerwę oczywiście. Może będę spał, bo to już wam powiem, już zaraz wam powiem, o której będziemy wyjeżdżali. I tak. Potem będziemy też jechali przez Lamazowisko i w końcu do Podlamu i do Lamaskowa. I tak to wygląda. Jutro będziemy, znaczy w czwartek będziemy wyjeżdżali o godzinie 4 rano, więc pasowałoby pójść do spania gdzieś około godziny 19-20. I będziemy jechali tam aż prawie 10 godzin, więc jeżeli chodzi o przerwę, to pewnie dojedziemy tam na 15 lub 16. I w sumie to tyle z mojego wyjazdu. Jeżeli oglądaliście ten film do końca, no to zasubujcie ten kanał i zalajkujcie ten film, jeżeli chcecie takich więcej filmów, bo będziemy aż tam do niedzieli, a niestety w poniedziałek wracamy do pracy. Choć nie wiem, czy polecę samolotem, ale to jeszcze się okaże. Więc no. Więc zamiast kurde 10 godzin tracić, no to 3 godziny będziemy tam lecieli. Lotnisko jest tam właśnie lotnisko, więc trochę tam będziemy musieli jechać. Choć BMW tu będzie tutaj stał, ale dobra, mniej ważna rzecz. I co? W środę będziemy się pakowali, czyli jutro. Oczywiście tutaj mamy bagaże, Wyobraźcie sobie, że tam są bagaże po prostu. Zaraz sobie będę jadł obiad, ponieważ już mamy godzinę, uwaga, uwaga, 15, w sensie maka. W ogóle u nas jest zawsze jasno, nawet w zimę. Po prostu tak jest nawet jasno, nawet o północy, więc trochę tak jak w Norwegii.
I w sumie to tyle. Jeżeli oglądacie moje odcinki, no to na pewno powinniście kojarzyć miejsce z 2022, jak byłem kiedyś na urlopie świątecznym. I co, w sumie to tyle z odcinka. Do widzenia, widzimy się jutro.